Grzesiu, ten dzisiejszy mecz od stanu zero dwa do, do dwa dwa, no i ten cenny punkt wywozimy z trudnego terenu.
No rzeczywiście, cenny punkt, natomiast bardzo źle weszliśmy w to spotkanie. Gdzieś tam zupełnie graliśmy nie to, co sobie przed meczem zakładaliśmy i stąd szybko stracone dwie bramki, które, które można powiedzieć dobrze na nas podziałały, bo zaczęliśmy wreszcie grać swoją piłkę, strzeliliśmy bramkę kontaktową, potem szybko stworzyliśmy akcję, która przyniosła bramkę na, na dwa do dwóch i, i można powiedzieć, że mecz zaczął się od nowa i gdzieś tam ta druga połowa to mieliśmy plan na, to, na, na tą drugą połowę, dobrze go realizowaliśmy, stwarzaliśmy sobie sytuację. E, mieliśmy bodajże chyba dwie stuprocentowe, no i, i ten rzut karny, którego gdzieś tam e, ja nie wykorzystałem, strzeliłem bardzo źle i, i, i co? I mm, ciężko, ciężko rzeczywiście e, to przeżyć, ale, ale taki jest sport. Nie udało nam się dzisiaj wywieźć trzech punktów, a było, było, była ku temu okazja, było bardzo blisko, natomiast musimy z perspektywy całego tego spotkania szanować ten punkt na wyjeździe, cieszyć się, że ta seria meczów bez porażki dalej trwa, a mogła się dzisiaj skończyć w końcowych minutach spotkań, natomiast ona, ona, ona dalej trwa i ja osobiście nie mogę doczekać się meczu kolejnego za tydzień, już w niedzielę, bo, bo czuję dużą, dużą chęć rehabilitacji za to, co się dzisiaj stało.
Grzegorz, wiesz co najbardziej cieszy po takich meczach jak, jak ten dzisiejszy? To jak drużyna reaguje na stracone bramki, bo, bo pokazaliście to już w meczu e, ostatnim, prawda, e, z, z Wisłą Puławy. Teraz to samo, ciężka sytuacja, a jednak ten charakter tej drużyny, ta, ta wasza wola walki i to, że wy nie załamujecie się, tylko dążycie do tego jednak celu, który sobie ustaliliście.
Zgadza się, to rzeczywiście jest cenne, natomiast o ile z Wisłą Puławy gdzieś tam od początku graliśmy to, co sobie zakładaliśmy, no to, no to dzisiaj te pierwsze fragmenty spotkania no, no nie mają prawa się nam przydarzyć. Gdzieś tam wszyscy biegaliśmy jak ścięte ryby i dopiero dwa gongi podziały na nas i zaczęliśmy grać swoje, biegać, grać agresywnie, ale no rzeczywiście na, na, na przyszłość musimy wyciągnąć odpowiednie wnioski, bo Bo ciężko się gra, zaczyna spotkanie, można powiedzieć, że od momentu zero dwa, natomiast dzisiaj, tak jak wspomniałeś, chwała, chwała chłopakom, że, że udało nam się wszystkim podnieść i, i biorę to na siebie, że, że dzisiaj G K S Katowice nie wyjeżdża z kompletem punktów.
Powiedz mi, czy tego typu mecze, czyli mecze, który, w których odwracacie tak naprawdę los, gdzieś tam budują was jako, jako zespół, jest to taki może nie miły, co jest taki sygnał, że, że mamy drużynę, drużynę, która jest razem, drużynę, która mimo jakichś tam trudności jest w stanie je przezwyciężyć?
Wiesz, ciężko mi się odpowiedzieć na to pytanie, bo, bo, bo jeszcze, jeszcze to wszystko we mnie buzuje i, i na pewno, na pewno to jest cenne, na pewno, e, na pewno to jest ogromny pozytyw, że, że potrafimy się wydźwignąć z bardzo ciężkiej sytuacji, z dwa zero na wyjeździe na dwa dwa, natomiast no, no, no nie czeka ode mnie, że gdzieś tam teraz na gorąco ci odpowiem coś, bo, bo, bo teraz, teraz w głowie mam takie rzeczy, które gdzieś tam się nie nadają do nagrania, ale muszę się powstrzymać.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.